I ruszyliśmy następnego dnia, 10, na trasę. Teraz przez Szczeliniec sobie przejdziemy, a potem już normalnie skalne grzyby, wambierzyce, ścinawki i na koniec Słupiec. Cześć, zaczynamy dzisiaj, który? 10.
10. dzień wędrówek naszym GSS-em.
dzień wędrówek.
No, startujemy ze Szczelińca.
Teraz przejdziemy przez labirynt na Szczelińcu, a potem już pędzimy do Nowej Rudy Słupiec. Po drodze jeszcze zahaczając o skalne grzyby.
No a potem Wambierzyce.
Pogoda, jak widać, nie rozpieszcza, ale iść trzeba. Nie może oczywiście zabraknąć jednej z najbardziej charakterystycznych skałek, czyli małpoluda. I teraz taką szczelinką będziemy przechodzić. A teraz schodzimy do piekiełka. Dotarliśmy na tarasy, idziemy dalej.
I zaczynamy dopiero naszą trasę.
Tak, idziemy. I wracamy na GSS, ale rozpadało się mocno. Wędrówka nie będzie należała do najprzyjemniejszych.
Cudowna pogoda do wędrowania. Wszystko by było fajnie, gdyby nie ta wilgoć i ten deszcz. Jak na razie w większości do tej pory co idziemy, to tak po płaskim. Tam jedno czy dwa takie zejścia były, a tak na razie taką drogą się wędruje w stronę skalnych grzybów. Czas przekroczyć i przejść przez drogę 100 zakrętów i zaraz będziemy wchodzić w las prowadzący do skalnych grzybów. Dobrze, trochę opady zelżały. Ledwo, ledwo tam pada. I wyrosły nam skalne grzyby. Tu jaki piękny okaz borowiczka. I czas przejść przez skalne wrota. Przyjemnie się teraz wędruje, od kiedy pojawiły się te skalne grzyby. Też charakter szlaku się zmienił, bo jednak mamy takie fajne podejścia drogą z korzeniami. <clears throat> A nie tak jak wcześniej, tam szersza droga i to pewnie dojazdowa dla takich pojazdów leśnych czy innych z wystającymi kamieniami, więc nieprzyjemna dla nóg. A teraz bardzo fajnie się idzie. Dość spora. No, my tutaj się posilaliśmy, a teraz lecimy dalej już do Wambierzyc. Musimy tempo narzucić, bo się wychłodziliśmy trochę na tym postoju. Niby człowiek zjadł i ciepłej herbaty się napił, ale jednak ta temperatura wychładza. I fajnie ten GSS przebiega, bo jak 2 lata temu byliśmy tutaj w skalnych grzybach, to GSS normalnie leciał drogą tam obok i żadnych skałek nie było widać. Tutaj był tylko żółty szlak. Piękne skałki.
Chyba szlak troszkę się zamienił w bagno, ale jakoś się przejdzie.
Klimatycznie bardzo tutaj.
Fajna trasa, ale strasznie dużo czasu pochłania. <laughs> Człowiek chce się przy każdym prawie grzybie zatrzymać, jakieś zdjęcie zrobić, coś tu nagrać. <laughs> I z 20 minut robi się załóżmy pół godziny. No i tak ubywa tego czasu. I 3 godziny 10 minut. To po co my wczoraj tam krążyliśmy przez Kudowę, jak tutaj można było szybciej dojść. A tutaj docieramy do miejsca, w którym kiedyś sobie robiliśmy przerwę na jedzenie. Właśnie na tych kamykach. Tam siedliśmy u góry. Fajnie było. Aż świeci ta wiatka. Bije od niej blask. Pomału zbliżamy się do Studzienna, czyli pierwszej jakiejś tam miejscowości od wczoraj, <laughs> kiedy to Karłów minęliśmy. No, a później będą Wambierzyce.
No i właśnie opuszczamy przepiękny teren Parku Narodowego Gór Stołowych.
Park Gór Stołowych. Cudownie było. A zwłaszcza w taką pogodę. Klimatycznie.
Bardzo klimatycznie. Zlało nas trochę na początku.
Ale warto było.
Było warto. Szybko wyschły nam ubrania.
Tak, buty jeszcze troszkę będą schły, ale myślę, że do wieczora jak dojdziemy, to już powinny być suche.
Mimo że o ile nas nic nie złapie, żadna ulewa.
O ile nas nie... Tak. I trzymajmy się tego. I szybkim krokiem żeśmy przeszli przez Studzienno. No dość krótka ta miejscowość. I weszliśmy do Wambierzyc. No, ciekawe właśnie. Robi wrażenie. Dolnośląska Jerozolima.
Puściliśmy już Wambierzyce i teraz właśnie kierujemy się w stronę Ścinawki. I tam pewnie chwilę sobie zrobimy znowu przerwy. I dalej będziemy ruszać w kierunku Słupca. Ile już za nami został ten szczeliniec. Dzisiaj te opady nie dają odpocząć. Raz pada, raz nie pada. To znowu pada, to znowu nie pada. I tak co chwilę zdejmujemy te nasze poncza, zakładamy. Teraz znowu coś nadciąga. I zobaczymy, czy będzie to mocny deszcz, czy tylko taki właśnie przelot. Kolejne błocka za nami. A jeszcze pewnie parę przed nami. No taki to już dzień dzisiaj się trafił. Uff. Dobrze, te błota się skończyły. Delikatnego kryzysa miałem, ale jakoś to przetrwałem. Prawda?
Tak, jak usłyszałeś, że są komentarze pod twoim postem.
To od razu humor się poprawił. Najważniejszy punkt na szlaku zaliczony. Także teraz możemy spokojnie wędrować dalej.
Tak.
<laughs>
Doładowani, akurat możemy się wspinać.
Na ostatnią dzisiaj górę, czyli Górę Wszystkich Świętych. A później śpimy w Słupcu na Połoninach. Także niedużo już zostało. Taki sobie piękny asfalt tutaj jest. Miejmy nadzieję, że nie na Górę Wszystkich Świętych taki prowadzi. Chociaż, czy idzie ci się nim źle?
Tak bardzo póki co to nie.
Nie, gorzej było na tych kamulcach tam między Szczelińcem a skalnymi grzybami. A taka droga z wystającymi kamulcami, nic przyjemnego dla stóp. Ale się przeszło i jest fajnie. I coraz bliżej mety, coraz bliżej mety. Nie wiem, z czego ja się cieszę, bo pewnie jak skończymy, to będzie mi smutno. <laughs> Że to cała przygoda się zakończy. No ale na razie się nie kończy. Trwa dalej.
No na razie to jest połowa, trochę za połową.
Tak.
Także się rozkręca.
Dokładnie, no, przed nami góry kamienne.
Góra Wszystkich Świętych coraz bliżej. I coraz większe podejścia się zaczynają.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie.
I zbliżamy się do wieży na Górze Wszystkich
'Cause we always give one last
Święty.
Świętych.
Yeah, you watched me break
O, kolejny etap zaraz będzie za nami.
Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna
I jesteśmy na szczycie wieży. Szczeliniec przed nami, na którym dzisiaj się budziliśmy i wychodziliśmy w trasę. Góra Świętej Anny z wieżą widokową tam przed nami. No, a tam już góry Sowie, na które jutro wchodzimy. Tam są te góry złote, na których byliśmy, no, w zeszłym tygodniu.
Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving
I za chwilę się, można powiedzieć, że przeniesiemy w Tatry.
Po uszkiem zadrapiemy. Tak, tak. Dobra, niunia, dobra.
I to są te Tatry, o których przed chwilą wspominałem.
Kościele.
Kościelec! Rozpoczęliśmy już zejście z tego kościelca. Także za jakieś, nie wiem, 10-15 minut powinniśmy się meldować na noclegu. I coś zjemy sobie dobrego. Prysznic oczywiście, no i pranie. Ale trzeba przeprać, żeby jutro na świeżaka iść. Ostatnie stopnie przed tobą. Cieszysz się?
Tak.
No to docieramy.
Kończymy na dzisiaj.
Kończymy na dzisiaj.
Możemy się pożegnać.
Tak, także do jutra, a my idziemy się ogarnąć i spać. Pa.
Podsumowanie 10. etapu. Podczas 10,5-godzinnej wędrówki pokonaliśmy dystans ponad 30 km, z czego 27,5 GSS-em. Przewyższenia wyniosły 763 metry, a najwyższym punktem był Szczeliniec Wielki. Docierając do Słupca przekroczyliśmy już 250 km głównego szlaku sudeckiego. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.